W olsztyńskim Lesie Miejskim pojawi się dziesięć niemal stumetrowych słupów, po których będzie przebiegać linia wysokiego napięcia. Jest to projekt firmy Aldesa, której przedstawiciele spotkali się z mieszkańcami na debacie publicznej poświęconej tej inwestycji. Konsultacje odbyły się dwudziestego sierpnia w olsztyńskim ratuszu. Na pytania odpowiadali też projektanci nowej linii i władze miasta.
Ta debata to jest ten moment, że mieszkańcy, przedsiębiorcy, każda osoba zainteresowana może wnieść uwagi a i te uwagi, każda uwaga indywidualnie jest rozpatrywana a i może być wpisana do planu lub w przypadku nieuzasadnionym nie.
Linia elektroenergetyczna o napięciu czterysta kilowoltów będzie linią relacji Ostrołęka-Olsztyn-Mątki. Zostanie wybudowana w ramach szerszego programu modernizacji sieci elektroenergetycznych.
Jest to linia, która ma docelowo zabezpieczyć, zapewnić bezpieczeństwo dostaw energii elektrycznej mieszkańcom części Mazowsza, województwa warmińsko-mazurskiego, w tym między innymi miasta Olsztyna.
Linia zostanie poprowadzona w północnej części Olsztyna w większości przez tereny lasu miejskiego. Powstanie w technologii nadleśnej, co oznacza, że dzięki odpowiedniej wysokości słupów wycinka drzew będzie ograniczona do niezbędnego minimum. Podczas debaty mieszkańcy zadawali pytania dotyczące przede wszystkim bezpieczeństwa nowej linii oraz jej oddziaływania na środowisko społeczne i naturalne. Padały między innymi pytania o ingerencję wysokich słupów w naturalny krajobraz. Odpowiadał na nie Adam Kiriczok z firmy Aldesa.
Te konstrukcje są ażurowe, to nie są tak jak elektrownie wiatrowe, lite, ruchome, przyciągające wzrok konstrukcje. Są konstrukcje ażurowe, w niektórym, w, niespecjalnie będą widoczne. Nie będą widoczne w ogóle z lasu, ponieważ nie jest nadleśna, nie ma przecinki pod nią, nie będzie widoczna. Z daleka też myślę, że specjalnie nie będzie ingerowała w krajobraz.
Mieszkańcy pytali także o trasę nowej linii. Jak zapewniał Adam Kiriczok, wybrano najlepszy wariant jej poprowadzenia przez miasto.
Głównym powodem do wyboru wariantów była minimalizacja wycinki drzew. W większości przypadków teraz słupy są posadowione na polanach oraz do dojazdu do słupów są, wyko- są wykorzystywane istniejące drogi. Naj-, przy innych wariantach, które też rozpatrywaliśmy, wycinki musiały być znacznie większe.
Rozpoczęcie budowy nowej linii elektroenergetycznej jest planowane na połowę dwa tysiące piętnastego roku.